Zapałki są najbardziej oczywistym towarem w każdym sklepie osiedlowym, a jednocześnie rzadko kto zada sobie pytanie, w jaki sposób powstają. Proces produkcji zapałek możemy poznać od kuchni dzięki Muzeum Produkcji Zapałek w Częstochowie, leżącym zresztą na Szlaku Zabytków Techniki Województwa Śląskiego, mieszczącym się w nieczynnym od dwa tysiące dziesiątego roku zakładzie, Częstochowskich Zakładach Przemysłu Zapałczanego S A. Fabryka wykorzystywała linię technologiczną z lat trzydziestych dwudziestego wieku, która przetrwała do dziś. Sama technologia produkcji zasadniczo nie uległa zmianom od tysiąc dziewięćset trzynastego roku, na dowód czego możemy zobaczyć maszyny w zabytkowym parku maszynowym. Warto podkreślić, że placówka utrzymuje się wyłącznie dzięki wysiłkom wolontariuszy, a ściślej mówiąc pana, który oprowadzi Was po muzeum po wcześniejszym umówieniu wizyty. Dodam też, że to właśnie tutaj produkowano zapałki z popularnej serii Black Cat. Kto nie odpalał ich na ognisku czy na grillu? Znak ten próbowano podrabiać jeszcze w czasach międzywojennych. Powstały w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym zakład był pierwszą fabryką zapałek na ziemiach polskich. Pamiętajmy, że mówimy o czasach rozbiorów. Jego założycielami byli przedsiębiorcy z dzisiejszego Wrocławia, wtedy Breslau, Karl von Gelig oraz Julian Huch. Produkcja ruszyła rok później. W tysiąc dziewięćset dziesiątym fabrykę odkupiło Towarzystwo Akcyjne Zaks i Pisz z Tomaszowa Mazowieckiego. Zamknęli oni dotychczas prowadzony zakład i rozbudowali ten częstochowski. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, nowym właścicielem zostało Towarzystwo Akcyjne Łapszyn z Petersburga. W tysiąc dziewięćset trzynastym w zakładzie wybuchł pożar, który spowodował straty na około sto pięćdziesiąt tysięcy rubli. Prezentowany w tle dokument jest oryginalny. Jest to jeden z najstarszych zachowanych polskich filmów dokumentalnych. Do czasów drugiej wojny światowej fabryka wielokrotnie zmieniała właścicieli, a osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego roku wybuchł kolejny pożar. W czasie wojny z kolei fabryka pozostawała pod zarządem niemieckim, a po wojnie zakład upaństwowiono. Przyfabryczne muzeum powstało w dwa tysiące drugim roku. Ostatni pożar miał miejsce w dwa tysiące ósmym roku. Wyrządził szkody na około dwóch i pół miliona złotych. Wpis do rejestru zabytków nastąpił w dwa tysiące dziesiątym roku, jednak same formalności nie przyczyniły się do poprawy sytuacji muzeum.
Muzeum można wesprzeć także przez kupno rewelacyjnie opracowanej monografii w cenie zaledwie pięćdziesięciu złotych. Przede wszystkim jednak warto tutaj po prostu przyjechać.